Budowa własnego domu to przede wszystkim duża odpowiedzialność. Nie jest to chwilowy kaprys ani zwyczajny zakup. Dlatego w naszym programie przychodzimy z pomocą przyszłym właścicielom. Rozwiązujemy budowlane zagadki i doradzamy w trudnych wyborach. W tym odcinku podpowiemy, jak nie tracić czasu i nerwów, stawiając stan surowy. Sposobów jest kilka, ale my zdecydowaliśmy się na rozwiązania systemowe. Dlaczego? Ponieważ są trwałe, przez długi czas utrzymują swoje właściwości i każdy z ich elementów idealnie do siebie pasuje, co pozwala na łatwą i szybką budowę. W Polsce jednym z najpopularniejszych systemów ściennych jest Porotherm. To kompletne rozwiązanie pozwala na wykonanie ścian, nadproży oraz stropu. Przejdźmy do konkretów. Porotherm to przede wszystkim rodzina pustaków ceramicznych do murowania w różnych technologiach. Jedną z nich jest rewolucyjny Dryfix, czyli technologia stawiania ścian za pomocą gotowej zaprawy do murowania na sucho, którą otrzymujemy w cenie pustaków. Dzięki niej plac budowy pozostaje czysty. Oszczędzamy na wodzie, piasku i tradycyjnej zaprawie. Ale co najważniejsze, dzięki Dryfixowi można postawić ściany w o połowę krótszym czasie. Budowa muru o wysokości dwóch i pół metra i powierzchni dwudziestu siedmiu metrów kwadratowych z trzystu pustaków ceramicznych zajmuje murarzowi i jego pomocnikowi zaledwie dziewięć godzin. Z tradycyjną zaprawą potrwać to może nawet osiemnaście godzin. Warto podkreślić, że ściany wykonane w technologii Dryfix swoją pełną wytrzymałość osiągają już po dwóch dobach, a w przypadku zaprawy tradycyjnej dopiero po dwudziestu ośmiu dniach. W skład systemu Porotherm wchodzą także prefabrykowane nadproża ceramiczne, czyli belki, które umieszczane są nad otworami na drzwi i okna. W znaczący sposób ułatwiają one pracę, a pełną wytrzymałość uzyskują już w momencie montażu. Dzięki nim oszczędzamy czas i unikamy problemów z szalunkiem. Gdy już postawimy ściany, ułożymy nadproża, zabieramy się za stropy. System Porotherm wykorzystuje rozwiązania gęstożebrowe. Ograniczają one do minimum czasochłonne deskowanie, ilość wylewanego betonu i zużytej wody, co z kolei ogranicza wilgotność. Układając strop Porotherm, belki wystarczy położyć w określonych odległościach, wypełniając przestrzenie między nimi pustakami stropowymi. Później całość należy zalać warstwą betonu. Tylko tyle. Stawianie domu w systemie Porotherm przypomina trochę układanie klocków Lego. Wszystko do siebie pasuje, robi się to łatwo, szybko i bez zbędnych nerwów. Warto również postawić na rozwiązania systemowe przy budowie dachu. Na przykład na system Koramic firmy Wienerberger, ale o tym innym razem. Dlatego jeśli chcemy skrócić czas budowy stanu surowego i oszczędzić sobie problemów w przyszłości, opłaca się korzystać z rozwiązań systemowych, takich jak Porotherm lub Koramic. A w następnym odcinku powiemy, ile to wszystko kosztuje. Oglądaj nas, a Twoja budowa pójdzie sprawnie i bez problemów.